Cześć, witam Was na kanale Gregor Nauka Języków w programie Rozmowy z Gregorem. Do dzisiejszego programu zaprosiłem jednego ze swoich kursantów, z którym się już bardzo dobrze znam, Mariusz Zięba. Witam.
Witam serdecznie.
How are you, Mariusz?
I fine, thank you and you?
Me too, thanks. Mariusz, e, powiedz, jak długo chodzisz na zajęcia do szkoły językowej Gregor?
O, niespełna pięć lat.
Powiedz, jak to się stało, że zdecydowałeś się na naukę języka angielskiego?
To była chwila, to był moment. Znajomi jechali na angielski i wydaje mi się, że nie mieli czym jechać, a, albo to była taka wymówka, żeby mnie wyciągnąć, żebym też się czegoś nauczył.
Mhm. Czyli to nie było tak, że szukałeś e, jakiejś szkoły, e, tylko to był taki spontan, który, e, dzięki któremu stałeś się kursantem szkoły, tak?
Tak, to był typowy spontan, na pewno nie, nie, nie szukałem szkoły, nie, nie miałem w planach uczyć się języka angielskiego, chociaż z tymi planami to różnie bywa. Ja dużo podróżuję po świecie i często miewam problemy nawet z komunikacją na lotnisku i chyba to zrządzenie losu, że tam trafiłem do ciebie.
E, Powiedz to, jak rozpocząłeś naukę, czy to było łatwe, czy to było trudne? Jak to wtedy było?
Na początku wydawało się łatwe, ale im dalej w las, chyba tym więcej grzybów, także pojawiały się problemy, ale dawało mi to dużą satysfakcję i daje, że coraz więcej wiem, rozumiem, tak? Jeżeli podróżujemy po świecie, przynajmniej wiem, co na lotnisku mówią, prawda? Gdzie mam się udać, do jakiego samolotu, nie?
Powiedz, czy co jest ważne w nauce? Czy jeżeli chcemy sobie zaplanować naukę, jak w twoim przypadku było to na spontanie, na spontanie, spontaniczna decyzja, czy wiedziałeś na początku, że dzięki nauce można się w ogóle w jakiś sposób inny rozwinąć dzięki na przykład właśnie nauce języka angielskiego?
Wiesz co, nie, nie zdawałem sobie sprawy, że można w jakiś inny sposób się rozwijać. No po prostu zacząłem się uczyć, a pytałeś, co jest ważne w nauce języka angielskiego. <laughs> Najważniejsza jest systematyka, systematyczna praca i systematycznie chodzenie do szkoły na lekcje, tak. No u mnie, jak sam wiesz, różnie to bywa i pewnych rzeczy nie jestem w stanie przeskoczyć ze względu na moją pracę, częste wyjazdy, tak.
Mhm. Czyli rozumiem, że szkoła językowa Gregor jest w stanie jakby dopasować się do twoich potrzeb, częstotliwości zajęć.
O, <laughs> i tu wielkie ukłony do prowadzącego.
Chyba innej takiej szkoły naprawdę nie ma. To jest bardzo elastyczny sposób nauczania. Jeżeli mi coś nie pasuje, będę wiedział, że nie dojadę na godzinę, dzwonię i po prostu przekładamy, nie?
Mhm. A powiedz, jak to bywało już jak po rozpoczęciu nauki? Mówisz, że dużo podróżujesz i jak to jest z innymi osobami? Czy Polacy, będąc za granicą, boją się mówić po angielsku, czy nie boją się? Jak to, jak to oceniasz? I czy jak to ty zacząłeś się dogadywać?
Jeżeli chodzi o stopień komunikacji, to my jesteśmy te, chyba takim narodem, że chcemy być bardzo, bardzo perfekcyjni w tym, co robimy i ja nigdy tego nie rozumiałem, ale spotykam często osoby, z którymi tam jedziemy, że niż te osoby poskładają zdanie, bo chcą powiedzieć to perfekcyjnie, to ja używając e, po części angielskiego, po części rosyjskiego, przeplatając niemieckim, używając do tego rąk, dużo szybciej się dogadam i łatwiej, tak? I wydaje mi się, że tak jest prościej, nie możemy się bać tego, co chcemy powiedzieć, czy my powiemy troszeczkę źle, czy lepiej, czy gorzej i tak nas po prostu są w stanie osoby, które będą chciały zrozumieć, tak?
Czyli dotykasz różnych metod nauczania, prawda? Bo mamy, tak jak mówiliśmy sobie już wcześniej, różne metody i jedną z nich to rzeczywiście jest metoda taka gramatyczno-tłumaczeniowa, że tłumaczymy sobie te, jakieś techniki gramatyki i tak dalej, ale w twoim przypadku zastosowano metodę komunikatywną, tak? Czyli jakieś takie zwroty, proste słowa, nie bazując w szczególności na, na zasadach gramatyki, o których oczywiście nie wolno zapomnieć, prawda? Bo na podstawie czegoś trzeba umieć budować zdania, ale już takie podstawy, początki pozwalają na jakiś sposób przekazania komunikacji.
Jak doskonale pamiętasz, na moich pierwszych lekcjach ja mówiłem, że ja przyszedłem, jeżeli jestem po to, żeby w jakimś stopniu komunikować się z osobami, które mówią po angielsku. Mi tak naprawdę nie zależało, żeby mówić poprawnie, czy mniej poprawnie, czy w jakiś sposób gramatycznie, choć zostałem zmuszony do tego, żeby uczyć się również i gramatyki, tak? Także to jest fajne, bo e, angielski nie będzie wyglądał tylko, że Kali chce jeść, Kali chce pić, tylko coś więcej będziemy mogli powiedzieć, nie?
Mhm. A powiedz, czy, ja, czy znasz jakieś jeszcze inne osoby, które mają jakiś problem albo miały jakiś problem, a dzięki temu, że ty poznałeś jakieś inne sposoby nauczania języka angielskiego i przedstawiłeś je im i to im jakoś rozświetliło drogę i pokazało, że można w inny sposób się uczyć?
E, wiesz co? Ja tak naprawdę nie znam za dużo sposobów nauczania angielskiego, ale taką fajną e, sytuacją, ostatnio byliśmy w Singapurze. E, byłem z grupą osób, e, chyba osiem osób było nas w sumie.
I no właśnie to były takie osoby, które dużo, ja bym w mojej ocenie bym powiedział, że dużo lepiej znają angielski ode mnie, ale niż one zastanowiły się i pomyślały, co mają powiedzieć, ja już załatwiłem bilety do metra, dopytałem się, gdzie jest metro, którędy mamy jechać. I te osoby mówią, wow, jak to zrobiłeś? No używając wszelkiego rodzaju komunikatorów, tak?
Mhm. E, powiedz, e, czyli tak naprawdę ta decyzja e, spontaniczna, gdzie tak naprawdę <laughs> mówisz, że e, znajomi cię namówili do, e, do uczenia, e, s- czy spodziewałeś się, że może taki efekt przynieść po e, kilku latach nauczania?
Wydaje mi się, że inaczej. Zdawałem sobie sprawę, że jeżeli będę się uczył, na pewno się nauczę, tak? Ale po jakimś okresie po prostu moich przerw, moich wyjazdów, że nie miałem czasu chodzić, zacząłem w to wątpić, a jednak to poszło, tak? Jednak coś zawsze w głowie zostaje. Jak sam doskonale wiesz, dopasowujemy się do moich potrzeb, tak? Czyli mój angielski nie leci systematycznie, czyli jeżeli ja mam wyjazdy, układamy to pod moje wyjazdy, żebym umiał <laughs> się komunikować z osobami i no nie zgubić, mhm. tudzież na Dominikanie, czy gdzieś w Dubaju.
A powiedz, y, czy y, ma znaczenie, czy chodzimy na zajęcia y, grupowe, czy indywidualne w takim przypadku na przykład twojej osoby?
No jestem strasznym gatuło i u mnie wchodzenie w grupie by nie zdało egzaminu. Nie, ja bym się nic nie nauczył.
Uczysz się indywidualnie.
Ja tylko wyłącznie indywidualnie, e, tak.
A powiedz, y, co może, y, co jest twoją, y, co jest dla ciebie trudnością, co jest dla ciebie łatwością y, w przyswajaniu wiedzy?
Oj, ja czekam z niecierpliwością cały czas, aż coś zaczypuje coś takiego, że będziemy wkładali z tyłu głowy sobie płytkę ze słówkami, tak? Załóżmy, mamy, nie wiem, tysiąc, dziesięć tysięcy słówek do opanowania, wkładamy, to nam się wgrywa i dziękuję. I ja sobie poradzę już, więcej nie trzeba, nie?
Właśnie. Ym, Powiedz, y, jakie są twoje plany y, dalej? Czy uważasz, że pięć lat jest jakby takim y, mm, wynikiem jakby wystarczającym, czy y, uważasz, że chciałbyś jeszcze dalej kontynuować naukę?
To znaczy, jeżeli będziemy przeliczali to na lata, to pięć lat to chyba w zupełności jest wynikiem wystarczającym. Ale jeżeli będziemy przeliczali to na godziny, które, godziny lekcyjne, to pięć lat dla mnie jest za mało, bo bywa tak, że czasami raz w miesiącu się pojawia, jak doskonale oboje wiemy, tak?
Mhm.
Także nie można tego na lata przekładać, ale chyba na godziny nauki w ten sposób, nie?
Powiedz, Mariusz, e, co byś e, e, poradził osobom, które zastanawiają się, e, czy warto, czy nie warto się uczyć języków obcych, w tym języka angielskiego?
Do tych osób, co ja bym powiedział, e, warto, naprawdę warto, e, bo e, tak jak ja, cokolwiek się nie nauczymy, mi podczas pierwszego wyjazdu wydawało się, że ja i tak nic nie umiem i tak nic nie rozumiem, prawda? Ale będąc już na, na, na lotnisku, ja zacząłem rozumieć, co oni, co oni mówią, także nie jestem w stanie na, na przykład się zgubić, czy podając bilet e, tej pani, co siedzi tam w kasie, czy, czy e, ona mówi, bo one zawsze coś mówią, tak? Ja wiem, co ona mówi, przynajmniej tyle, tak? Czyli naprawdę warto, jeżeli chcemy podróżować, jeżeli, jeżeli chcemy rozwijać się, jeżeli chcemy się gdzieś nie zgubić, uczcie się naprawdę.
No właśnie, podałeś to, że masz, mimo to, że zacząłeś się uczyć tak jak chyba niewielu osób, niewiele osób, bo zazwyczaj gdy przychodzą na kursy językowe, to wiedzą, że chcą się uczyć, tak? To u ciebie była taka spontaniczna decyzja, ale miałeś postawiony jakiś cel, prawda? I jeżeli tym celem jest podróżowanie, bo mówisz, że dużo podróżujesz, to na pewno, to na pewno jest dla ciebie jakieś rozwiązanie, a nie jakieś tylko dające dużą satysfakcję, będąc właśnie za granicą. Więc myślę, że warto jest postawić sobie cel. Czy myślisz, że tacy, takim ludziom łatwo jest stawić cel? Na przykład jeśli na przykład weźmy pod uwagę młodzież, taką, która może czasem nie wiedzieć, dlaczego się uczy. Co byś im powiedział?
Czy młodzież, e, młodzież nie wie, po co się uczy. Obserwując młode osoby, one chodzą tylko po to, wydaje mi się, żeby dostać jakąś ocenę i żeby, mm, i żeby zdać, tak? E, ale ja się w ogóle nie dziwię, bo ja sam kiedyś byłem młody e, i wiem, jak to wyglądało, tak? Uczyliśmy się oczywiście innych języków, tak naprawdę nie zastanawiając się, czy ten język będzie nam w życiu potrzebny, tak? Ale stopień był, a reszta się nie liczyło, tak? Ale mm, bardzo ważne jest, żeby, jeżeli mówimy o językach, uczyć się z chęcią, z przyjemnością, tak żeby to, co my nauczymy się, żeby wykorzystywać, żeby mówić, żeby nie bać się mówić, żeby rozwina, rozwijać cały czas systematycznie to, co się nauczyliśmy, bo jeżeli nie będziemy używać języka przez rok, przez dwa, przez trzy, pomalutku będziemy go zapominać, tak? Czyli, kochana młodzieży, uczcie się, bo warto.
No właśnie, myślę, że bardzo to była, to jest, nasza rozmowa jest bardzo cenna dla nie tylko dorosłych, jak i młodzieży. Znamy, jakie mamy cele. Myślę, że moglibyśmy wszystkim innym powiedzieć, że jeżeli mamy ten cel postawiony i widzimy, że ten język angielski jest wszemi wobec w tym momencie obecny, wystarczy po prostu tylko wyjść za drzwi, powiedzmy, naszego kraju i już to jest taki język międzynarodowy, który daje nam wiele możliwości, prawda?
Zgadza się. Słuchajcie, to, to jeszcze nie jest mój koniec. Ja naprawdę będę się uczył. Ja z Grzesiem <laughs> postanowiłem być wiecznym studentem, tak? Czy jemu to się podoba, czy nie podoba. Ja się po prostu uczę. Ile mi to zajmie, nie wiem, ale naprawdę będę starał się e, uczyć, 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 żeby jak najwięcej umieć po angielsku.
Na koniec jeszcze chciałbym Ci, chciałbym też powiedzieć, że przez to, że tak długo się widzimy, długo się uczymy, myślę, że oprócz tego, że spotykamy się na zajęciach, te nasze spotkania zaowocowały pewną przyjaźnią, którą dzielimy i to jest chyba też takie fajne, że gdy zaczynamy się uczyć, czy to indywidualnie, czy grupowo, to budujemy jakieś relacje i może, może coś z tego ciekawego też wyniknąć, prawda?
No, zgadza się, my nie tylko spotykamy się na angielskim, ale nawet często przy, e, przy czymś do wypicia, tudzież kawa, herbatka <laughs> i takie inne rzeczy. I to jest właśnie miłe i sympatyczne, że e, można poznać osobę, tak jak poznałem Grzegorza, na początku wydawał się, powiem jak się, po prostu jakie moje odczucia były, no jakiś po prostu sztywniak nauczyciel, nie? Ale to nie, to nie jest tak, po prostu poznając Grześka e, dłużej, e, że tak powiem, bardziej, widzimy, że to jest spoko osoba, nie?
Bardzo dziękuję Ci za miłe słowa. Myślę, że mogę zrewanżować się tym samym, ale myślę, że to dzięki temu, że się rozumiemy i potrafimy dobrać, nawet mówiąc o języku, doskonałe metody, to przynosi pewne efekty. Mariusz, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Zgadza się. Dziękuję, Grzesiu, również.
Ja dziękuję Państwu za, za oglądanie. Mam nadzieję, że zainspirowała Was ta rozmowa do podjęcia decyzji, czy warto uczyć się języków obcych, czy też nie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Mariusz, Tobie dziękuję za rozmowę.
Do zobaczenia, dziękujemy. <laughs> Co tam z tego będzie? No tak nie mogę, bo to będzie bezczelne, nie? Ale normalnie mówisz tak, że jestem wiecznym studentem?
Mów tego.
Jak, jak, jak systematycznie chodzę też?
Tak.
Jakie nauczyciel ma problemy ze mną?
Tak. Wszystko prawda i prawda i tylko prawda się obroni. Jak będziesz przeginał, to już wtedy przerwa. Dlaczego zapisałeś się na kurs? Co było powodem tego, że chciałeś zacząć naukę?
Wiesz co, tak naprawdę powód to był błahy, wyciągnął mnie znajomy. Powiedział, że nauczę się angielskiego, w pół roku będę płynnie mówił.
Ty, no nie, no tego to nie mów, kurwa.
Ale tak mi powiedział.